Malowany dzbanku z krumlowskiego zamku. Znasz ten czas, dobrze znasz ten czas. Gdy tu chocka skala, la da di da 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 da, pa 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 pa.
Wszelki duch! No któż to tak do furty klasztornej się dobija?
To ja jestem w potrzebie. Czy pan
Ojciec, siostro, ojciec.
ojcze wobec tego?
W potrzebie jesteś, niewiasto. Dom pielgrzyma zamknięty, nie udzielamy jałmużny, siostro.
Tak, ja siostra, wy ojciec. Potrzebna mi?
Potrzebujących wielu jest. Za pomoc w pracach klasztornych możemy cię jadłem wesprzeć i modlitwą rzecz jasna.
Ale mnie idzie o wysłuchanie.
A o wysłuchanie, zbłąkana duszyczko, niestety ojciec spowiednik dziś na rekolekcję wyjechał.
Ale to nie o spowiedź chodzi. Taka nietypowa sprawa. Porady zasięgnąć chcę.
Mów, siostro, co cię trapi. Może ja pocieszyć cię zdołam.
Tu? Przy furcie? Tak niezręcznie.
Teren klasztoru dla kobiet jest zamknięty, bo zaraz by wprowadzały swoje porządki. Właśnie karmię moje kury, więc może przy kurniku, jeśli to siostrze nie wadzi.
O, naprawdę? A to niezwykły zbieg okoliczności, bo wiele wiem o życiu kur, tym duchowym. Cip, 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 cip.
Duchowym. Nie przesadzajmy, owszem, kury to też stworzenia Boże, ale z tą duchowością to już cip, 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 cip.
A jednak nie są takie zwyczajne.
Ot gromadka ptactwa domowego. O, tu jedna głodna najbardziej dopomina się.
Raczej narzeka na jakość ziarna i porę karmienia. Ileż tu osobowości!
Bo ja wiem, mnie się one zdają dość podobne do siebie.
Niesłusznie. O, o, na przykład choćby ta. To zdaje się kura Kopciuszek.
Kopciuszek to w baśni, nie tu.
Niekoniecznie. O, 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 widzi pan? Ojciec widzi? Inne traktują ją po macoszemu. O, o, spychają ją z grzędy, a ona się poddaje.
Kurnik ma swoją hierarchię. To replika tego, co u nas.
A, a może czy siostra jest zootechnikiem?
Bynajmniej. Cip, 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 cip.
Właścicielką fermy.
Właśnie nie. I mnie to nawet martwi.
A czemu to?
Bo potwierdzają się moje najgorsze przypuszczenia.
A może siostra po prostu lubi kury? Nasze siostry mniejsze.
O, łudziłam się. Owszem, że tak po franciszkańsku czuję z nimi więź siostrzaną.
Właśnie. Jesteśmy cząstką świata stworzonego tak misternie. Człowiekowi został oddany, by nim mądrze zarządzał. Miłujmy się więc wzajemnie.
Miłujmy, ale skoro, skoro jadam moje kurze siostry w różnej postaci, to dość dziwna ta miłość. Mało tego,
Tak. Cip, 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 cip.
miewam sny o kurach.
O, o kurach.
Niepokojące dość.
No co się komu w duszy gra, co kto w swoich widzi snach.
Barwne, ze ścieżką dźwiękową.
A to to ciekawe.
Są realistyczne. Nawet yy, doznania zapachowe odbieram.
Mmm.
Nie zawsze przyjemne, bo to jednak kury.
U, u mnie też wszędzie paskudzą.
Nawet w przyklasztornym obejściu?
Mhm. A może te sny są wyrazem skrywanej tęsknoty za światem natury, za tym, co pierwotne?
Ja nie tylko śnię o kurach.
Tak? Jest coś jeszcze?
W moich snach, wstyd się przyznać, bywam okazałą, napuszoną kwoką i przewodzę statku.
<laughs> Niesamowite! To musi mieć jakieś wyjaśnienie.
I ma.
Może, może przepełnia siostrę instynkt opiekuńczy. Coś to, coś to zapewne znaczy.
Sprawdzałam. Sennik egipski kurzym symbolom przypisuje szczęście i powodzenie.
To tylko się radować i, i dziękować.
No niby tak, gdyby nie to, że kurze cechy i nawyki przenoszę sobie do rzeczywistości pozasennej.
Ze snu do jawy. Kurze.
A tak, zdarza mi się nagle na przykład ko, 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 zagdakać w czasie spotkania towarzyskiego.
To zabawne, choć i krępujące pewnie.
Tłumaczę się wówczas <clears throat> atakiem kaszlu lub nagłą niedyspozycją.
Aha.
Albo to w czasie spaceru z rodziną zaczynam wykonywać dziwne ruchy głową. O, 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 tak, tak. I dziwnie grzebać nogą. Szur, szur, tak, o, o, tak.
Jak kura.
Jak kura.
Cip, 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 cip.
Jak kura pazurem także ostatnio piszę.
Tak?
Pogorszył mi się charakter pisma. O, a, a proszę tu spojrzeć. O, o tu, tu, tu przy oczach. Kurze łapki.
To nawet urocze. Dobrze, że osobowość jeszcze nie w rozsypce.
Niestety, muszę się pilnować. Czasami bywa źle.
Źle, bo...
W markecie potrafię rozsiąść się ni stąd, ni zowąd w dziale z nabiałem.
Z nabiałem.
Rozsiadam się jakby nigdy nic nad wytłoczkami z jajami i przysypiam sobie między regałami.
O, czyżby wysiadywanie?
Zgadł ojciec. Najgorsze, że zgodnie z kurzymi zwyczajami obracam jaja w te i we w te, w te i we w te, by zapewnić im właściwe warunki.
A po cóż to taka żonglerka?
O, kwoczy instynkt, żeby ogrzać je równomiernie i tak do pięćdziesięciu razy.
No niezły wyczyn, takie sztuczki. To musi zwracać uwagę kupujących.
Sztuczki, ale i stłuczki. Owszem, gromadzą się tłumy, bo sensacja. Gapiów nie brak. A personel sklepu ściąga wówczas służby porządkowe.
I to już jest kłopot.
Owszem, trochę mi wstyd. Kilka razy odnotowano moje wyczyny w kronice policyjnej.
No, czyli kartoteka.
O, niestety zapaskudzona, mówiąc po kurzemu.
Hmm?
T V N też przyjechał, a jakże?
Medialna sława.
Raczej pogoń za tanią sensacją. Przyjechali, rozstawili kamery, jak zwykle odgrodzili żółto-czarnymi taśmami rewir w sklepie i dalej, że przepytywać ludzi.
O!
Speaker stanął w rozkroku. O, tak. Potem zapytał.
Czy tak musiało się stać? Co na to lokalna władza? I wszyscy nagle świadkami zdarzenia byli. Kolejka do mikrofonu. Wszyscy się chcieli dopchać.
I co mówili?
To co zawsze w takich programach, że kłaniałam się sąsiadom, że niekonfliktowa jestem.
O! <laughs> No, no.
A jeszcze, że, że śmieci segreguję, że młodzież szkolną o Mickiewiczu nauczam. A tu coś takiego?
No, fakt. Wygląda siostra dość...
No niby tak, niby tak, a jednak czasem bliżej mi do kur niż do ludzi. No i Ruch Zielonych zaraz to sprytnie wykorzystał. Ekolodzy zjechali z całego kraju, by dołączyć do mnie. Przykuwali się łańcuchami do klatek. Rozwiesili transparenty. Uwolnić kury!
Nieźle pani namieszała.
I jeszcze kury domowe wyszły na ulicę stadami zawalczyć o swoje prawa.
To... to... to siostra za tym też stoi? Toż to prawie rewolucja.
Byłam twarzą ich kampanii.
O kurza twarz!
O, niech się, niech się ojciec teraz przyjrzy. Ależ ten kurdynał się napuszył.
To? No, no to już jest...
Jego eminencja wśród drobiu.
No co też pani, siostro Emin, co za nadużycie!
Taki kurzy guru ma oko na statko.
Pani przesadza, nie wierzę.
Wie ojciec, to dla mnie dość krępujące. Od pewnego czasu świetnie rozumiem język kur.
A, ale jazgot! Au!
Bo one w tej chwili mu gorliwie o czymś donoszą.
Kury, kury donoszą, o czym?
Ano o tym, że są wykorzystywane.
Jak?
Jaja im ojciec podbiera regularnie.
No ale co w tym dziwnego? Podbieram, no po to są!
Hmm, drażni je taki wyzysk. I jeszcze, że wczoraj ojciec nagrywał się w kurniku w czasie ich popołudniowej siesty.
No co za tupet? Która to tak nadaje?
A ta, ta, z czubem, że to całe parcie ojca na szkło jest irytujące. Co tydzień filmiki, gadanie do telefonu, no.
To ja, to ja im wodę, karmę, a o...
Że ojciec zawsze taki wystylizowany, a to kaptur na sztorc, habit wyprasowany, designerskie sandały.
Cip, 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 cip. No nie, no, no. Ej, no nie, no tak nie można, no.
Największy żal ma malowanka. <laughs> Nigdy nie zdąży umalować dzioba przed nagraniem.
Cip, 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 cip. Jest tu taka?
Jest, jest. O, ta, ta, ta. Ma piercing w grzebieniu. Narzeka na perfumy ojca.
Cip, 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 cip.
Armani za intensywny dla niej.
No, no, jakby to powiedzieć.
Modnisia. O, taka kurza szafiarka. Lubi stroszyć piórka. O!
Ku, kury chcą pozować? To, toż to wybieg dla drobiu, a nie dla modelek.
Nie chcą być już tłem. Mają swoją godność. Kurzą.
A, a rozpirzyć to całe towarzystwo! Eee, to taka próżność w nich! Przecież na drobinie bytów Augustyn... To, to one siedzą najniżej na grzędzie, no!
Niby tak, ale uwaga! Jedna jest tłumaczką z ludzkiego na kurzy.
Nie, nie, która to?
Ta przy korytku, z ziarnem. Ichnia rzeczniczka. No, już ona wie, jak się ustawić. Ma zasadę. Ryjem, to znaczy dziobem do przodu.
Cip, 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 cip. One rzeczniczkę mają? Kurzą?
Kurniczkę.
Takie kurze muszczki!
Kurze muszczki? Co za przesądy! One odróżniają cyfry, tak, tak, od jeden do pięciu i to bezbłędnie.
Cip, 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 cip.
Uuu, ciszej, usłyszały obelgę i zielononóżka odpysko odgdakała.
Nie, no to, to i cóż ona tam za, za, za mądrości drobiarskie wygłasza?
Ja bym nie kpiła, o nie.
Cip, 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 cip.
Cytat biblijny przytoczyła, wygdakała.
Biblijny! No nie, no toż to jakieś hosztaplerstwo! W czym ja uczestniczę? Nie, wie, nie wierzę. No to co pani, co siostra tu opowiada?
Skoro obcują z oj... ojcami, ojcostwem, to się nasłuchały.
No, co one z tego pojęły? To, to, to ptactwo tylko.
Wie ojciec, daj kurze grzędę, a wyżej siędę.
Cip, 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 cip. No, prawda. No i, i, i co to było?
O hojności i skromności.
Cip, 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 cip.
Ewangelią według Łukasza się posłużyła.
Łukasza? Czyżby wersety czternaście siedem? Kto się wywyższa, będzie poniżony?
Tak, właśnie to.
Złośliwe bestie do mnie piją, ale znają się jednak na rzeczy.
Mówiłam, to nie jest gdakanie po próżnicy. Są bardzo hmm, oblatane.
Lubią szczególnie psalm pierwszy, ten o oddzielaniu plew od ziarna. A przecież to ich specjalność, bo kto jak nie one.
Aż trudno uwierzyć. No ale jakiś sens to ma. A, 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 a teraz? A teraz co je tak wzburzyło?
Spierają się o tłumaczenie tekstu.
Cip, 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 cip.
Wolą jednak tekst wujka.
No coś takiego. Kury erudytki.
Kurodytki. O, są bystre. Niedawno prowadziły panel dyskusyjny.
No nie. No w czym ja uczestniczę? To, to chyba zły sen.
Toczą spór o to, co było pierwsze. Jajo czy kura?
Cip, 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 cip.
Kwestia kurologiczna ciągle żywa, jak ta wasza teologiczna o diabłach na ostrzu szpilki.
Czy pani... Czy siostra kpi ze mnie, z duchownego?
Bynajmniej wskazuje tylko analogię.
Zagalopowała się siostra? To wszystko dość podejrzane.
Gdybym nie tkwiła w tym świecie, też bym się dziwiła. Właśnie chciałam zasięgnąć języka. Czy można ze mnie zdjąć jakoś ten, no, urok, bo utrudnia mi życie? Może zdałyby się te, te egzorcyzmy.
No to może być trudne. Przypadek jest szczególny, ale intrygujący, to fakt. Tak się siostrze miesza sen z jawą, jawa ze snem.
Nie ukrywam, że tak. Jestem teraz na Słowacji, a niedawno zakończyłam w sąsiednich Czechach tournée, bo wyśniłam sobie, że jestem Heleną.
Trojańską!
Nie, Wondraczkową.
E, no.
Jeszcze przed furtą klasztorną czułam się gwiazdą estrady. Podśpiewywałam znany szlagier.
O!
Tak właśnie działa na mnie marzenie senne. O, nawet teraz, teraz nogi same mi się rwą do tańca. Malowany dzbanku z krumlowskiego zamku. Ta, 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 da, di, da, da.
Jak to się dzieje? Kura, Helena.
Aż się boję, co dalej, bo, bo śniąc na słowackiej ziemi, stałam się tłumaczką dzieł słowackiego na słowacki. Ojciec wyobraża sobie grób Agamemnona w tym języku? Ogrom pracy mnie czeka. Nie wiem, czy poradzę sobie.
Warto spróbować.
No, a, ale jak? Skoro pomidor to po słowacku, a rozbój?
Paradajka. A to lupież.
Odjazdy to odchody, a toaleta to...
Zachód.
No, więc czarno widzę mój przekład.
Gdy tego słucham, szczęśliwy jestem, że nie mam omamów, że, że przytomnie oddzielam sen od jawy.
Świat nie jest taki oczywisty, synu.
A, a skąd ten tu pielgrzym z kosturem? Czy, czy to ojciec siostry?
To raczej ojciec ojca.
Zdaje mi się, jakby znajomy ten jego głos.
Mnie także. Ktoś mi bliski? O kim śniłam?
Dzieci drogie, życie jest snem. Snem wariata śnionym nieprzytomnie.
A, jednak.
Śnicie żyjąc, żyjecie śniąc.
O, i ja miewałem sny. Śniło mi się kiedyś, że gram na saksofonie.
Zazdroszczę.
I jeszcze treserem lwów byłem w wizji sennej.
Co za egzotyka! Z takich snów nie warto się budzić.
Ale to tylko sny. Ułuda. Projekcja.
Czyżby?
Malowany dzbanku z krumlowskiego zamku. Da, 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 da. Malowany dzbanku z krumlowskiego zamku. Da, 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 da. Malowany dzbanku z krumlowskiego zamku. Da, da.